Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy kontynuować naszą cotygodniową serię z openingu kart Pokemon. Otwieranym przez nas dziś produktem będzie ten z setu Paradox Rift o nazwie Iron Valiant E X Box, ale żeby liczba boosterków się zgadzała na dzisiejszym odcinku, postanowiłem, że dodam do tego jeszcze sześć dodatkowych boosterów z setu Paradox Rift. Standardowo pragnę zaznaczyć, że ja osobiście swoje produkty kupuję w sklepie zgrani kropka p l, więc jeśli wy poszukujecie oryginalnych kart Pokemon dla siebie i nie tylko, to koniecznie odwiedźcie ich stronę internetową bądź sklep, link macie w opisie tego materiału. W każdym takim pudełku znajdziemy jedną kartę promocyjną przedstawiającą Iron Valianta E X, jedną taką samą kartę w wersji Oversize, jedną kartę przedstawiającą Iron Motha, jedną kartę trenera przedstawiającą Future Booster Energy Capsule, a także cztery boostery i kod do Pokemon T C G Live. Zawartość tego boksa została opisana, a ja, drodzy widzowie, korzystając z tego, że dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia, chciałbym wam wszystkim życzyć wesołych świąt spędzonych w gronie najbliższych. Niech będzie to dla was magiczny, wyjątkowy czas i oczywiście życzę wam samych najlepszych, najbardziej wypasionych prezentów pod świąteczną choinką. I myślę, że nie mamy co przedłużać, a ja zabieram się za rozpieczętowanie tego boksa. No to jedziemy z prezentacją produktów na zbliżonym kadrze i zaczniemy sobie od tego Iron Valianta E X w wersji karty promo. Całkiem spoko, one już są przeze mnie zafoliowane. Mamy tutaj właśnie Future Booster Energy Capsule, to jest ta karta, o której czytałem wam na samym początku. I mamy Iron Motha, piękna, śliczna karta. Tak w ogóle zauważyłem, że nawet niezły centering jest w przypadku tych kart, tych boksów, więc ja jestem zadowolony z tych promek, naprawdę ładnie to wygląda. No oczywiście mamy tutaj gigantyczną jumbo kartę, jest to oczywiście ten Iron Valiant w mniejszej, a tu jest w mniejszej, a tu jest w większej formie i do tego mamy cztery boostery i zauważyłem, że mamy dwa boostery z setu Paradox Rift, jeden z Paldea Evolved i jeden z Obsidian Flames, a ja do tego setu dodałem jeszcze te sześć boosterów i moi drodzy, kupiłem je w sklepie i wiem, że zgrani te boosterki akurat wyciągają z booster boxów, więc może coś fajnego nam poleci. No to sprawdźmy zatem, co ten box ma nam do zaoferowania. Ja się szczerze przyznam, że chciałem otworzyć Iron Valianta e, i razem z Roaring Moonem, no ale niestety nie było go aktualnie na stanie. Kodzik dla was, drodzy widzowie, proszę, wyrzucam. I tutaj chyba też się tylko jedną kartę przykłada. Tego setu w ogóle nie otwierałem, bo teraz e, otwieramy sobie Paldea Evolve chyba, więc zobaczymy, co tutaj w ogóle można trafić. Ja nawet nie wiem, jaki jest tutaj najrzadszy drop. E, mamy kuleczki, wcześniej był Magnemite Kombi, e, mamy Pająka, Proar. Okej. Mamy ewolucję startera, mamy Larvitara na reversie.
Mamy znowu pająka, to jest druga forma i ostatnią kartą z tego setu jest Tinkaton w wersji holograficznej. No to teraz chyba kolejna paczucha z Obsidian Flames. Jak widać było na załączonym obrazku, Paldea Evolve nie była dla nas łaskawa z pierwszą paczką, ale to jest chyba pierwszy i ostatni raz, no chyba że gdzieś w jakimś boksie jeszcze się trafi, to zobaczymy, może gdzieś tam się to otworzy, a tymczasem jedna karta do przodu i zobaczmy. Nie zgadłem znowu energii, zapomniałem. Mamy Baltoya, Finizena, Larvestę, Fungusa. Ostatnio robiłem mega porządki w albumach, więc fajnie by było, jakby coś nowego nam wpadło. Mamy dwie karty reverse i ostatnią kartą jest Entei w wersji holograficznej, którego już mam. No zobaczymy, czy dzisiaj paczuchy będą dla nas łaskawe, tak jak w poprzednim odcinku, gdzie wiemy, że poleciał ten Iron Valiant E X. No ja na początku nie byłem świadom, w ogóle reakcja też była dobra, bo ja nie wiedziałem, że to jest drugi najrzadszy drop z tego setu. Kodzik dla was chyba teraz, drodzy widzowie, więc mega nieświadomy byłem tego, co się dzieje. Wyrzucamy. Jedna karta do przodu, niech będzie psychiczna energia, tym razem wodna i lecimy. Parasol Lady, Porygon dwa, Octillery, Golbat, Masquerain, mamy znowu Kapsul, mamy Robaczka, Snoranta na rewersie. Uuuu! Tak jest, moi drodzy, mamy złotego Garchompa E X. No chyba lepszego openingu, jeśli chodzi o start, nie mogłem sobie wymarzyć. Nie wiem, ile ta karta jest warta, cenę macie tu na dole. I jak super, moi drodzy, mega, mega fajny drop, ale to nie jest ostatnia karta. Zobaczmy, czy to jest double drop. Nie, to jest Porygon Z w wersji holograficznej, ale jeszcze raz przyjrzyjcie się, jaki to ma piękny pattern, a w ogóle centering jaki fenomenalny. Ja od razu tą kartę foliuję, bo zamierzam za jakiś czas zebrać takie swoje najlepsze dropiki i wysłać je do P S A, ale zobaczymy wszystko w swoim czasie. No zobaczcie, jak grubo, no sztos nad sztosiwo. No zaczynamy ten opening naprawdę bardzo ładnie, jeśli chodzi o ten set. Super, jaram się. Taki gruby drop na samym początku, mega fajnie. I teraz, drodzy widzowie, tamten był kodzik dla was, to teraz kodzik dla mnie. Przekładamy jedną kartę do przodu i niech będzie ognista energia. No, akurat nie trafiliśmy, mamy Joltika, Horsea, e, Lundreda, Remorajda, Counter Catchera, Absola, Masquerain, mamy Tinkatuf na Holo Reversie.
Mamy Aipoma i na końcu mamy Espatrę w wersji holograficznej. No to powiem wam, że to pudełko oddało, a teraz przechodzimy do boosterów, które zostały wyjęte z booster boxa. I zobaczymy, czy dalej nasza passa będzie podtrzymana. Teraz, drodzy widzowie, kodzik dla was, jeśli się nie mylę, pyk. Hop, jedna karta do przodu i niech będzie energia walcząca. Znowu roślinna, co się nas przyczepiły. Tinka Tink. Mamy nasze Tandemausy, bo to tak się chyba czyta. Dwebble, Wishmur, mamy Cyclizara, mamy ewolucję tego nowego Tentacula, czyli Tentacruel w wersji naszej nowej skarletowo-violetowej i nazywa się to Toedscruel, chyba tak mi się wydaje. Mamy Slitherwinga po raz kolejny, no ta karta leci nam non-stop. Mamy znowu Tinka Tinka, tak, dobrze przeczytałem, dziwnie to zabrzmiało, nieważne. I mamy następną holo reverse i jest nią Miltank i ostatnią <laughs> kartą, moi drodzy, jest Sandy Shocks E X. Spoko. Drop całkiem fajny, jestem zadowolony. Jest to Magneton, chyba tak, w wersji Paradoksu Ancient, pradawny. E, naprawdę fajnie, kolejny dropik do kolekcji. No dzisiaj widzę przedświąteczny drop prezentowy dla mnie, jest naprawdę solidny, mega, mega, mega fajnie. E, jaram się niesamowicie. Oczywiście te karty zaraz wszystkie powędrują do mojego albumu z Paradox Riftu. No jest dobrze, jest dobrze, nie mogę naprawdę narzekać. Tak generalnie zastanawiam się, co dla was przygotować na ostatni odcinek tego roku, bo za tydzień, tak, wleci ostatni odcineczek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I nie wiem, co jeszcze zrobię, pomyślimy, może coś szalonego, może coś dużego, zobaczymy, wyjdzie w praniu. A tymczasem ee, elektryczna energia, ogień. I mamy Fuecoco, mamy Mieczywko, Dwebble, Horsea, Absol, Simisage. Mamy Normana, kartę trenera, pierwszego Holo Reversa i nie, jest nim Wiglett. Mamy drugiego Holo Reversa, jest nim Gimmighoul. I ostatnią kartą jest Lis Thievul w wersji holograficznej. Cztery paczuchy do końca, żeby poleciał ten Salamence. Ten taki, wiecie, ten naj, największym wypasie, nie no. Dobra, nie wymagajmy zbyt dużo, garczą dzisiaj i tak sypną nieźle. Kodzik dla was na start, drodzy widzowie, hop. Wyrzucam. Pyk, energia niech będzie teraz psychiczna, stalowa. Nawet nie wiedziałem, że tu jest. Mamy naszego robaczka, mamy Onixa. Ej, nie widziałem tej grafiki jeszcze chyba, tak mi się wydaje. Zobaczcie, to jest Paradox Rift? Tak, to jest Paradox Rift, dobrze.
Nie widziałem tych kart wcześniej. Medical Energy, no ale też nie dziwmy się. Mamy Iron Bundla. E, tych kart otworzyłem naprawdę nie za dużo. Mamy Gliscora, mamy pierwszego Holo Reversa Remoraida, mamy Tinka Tinka i ostatnią kartą jest Brute Bonnet w wersji holograficznej. Przez moment się zajarałem, ja tą kartę chyba już posiadam. Jedziemy z kolejną paczką i moi drodzy, możecie dać znać w komentarzu, jak wam się otwiera ten set Paradox Rift. No ja na początku byłem dość negatywnie nastawiony, przyznam wam się szczerze, no ale tak dropy mnie obdarowały, że nie mogę chyba narzekać. Jedziemy z kodem teraz dla mnie, bo to nieparzysty, jedna karta do przodu, elektryczna energia i powiem wam, że otwierając te paczki naprawdę się przekonałem do tego setu, bo jak dropy idą, no to aż chce się to zbierać. Naprawdę całkiem nieźle. No i zobaczmy, mamy pierwszego reversa, jest nim Joltik, tego reversa już posiadam, z tego co pamiętam. Mamy znowu Zaciana, nie znowu, tylko kolejnego reversa, Holo reversa. I ostatnią kartą jest <laughs> Double Drop. Double Zacian Drop w wersji holograficznej. Przyznam wam się szczerze, że uwielbiam ten stan, kiedy paczka naprawdę solidnie dropi od samego początku, bo wtedy ten odcinek nagrywa mi się naprawdę z dużo większym luzem, więc całkiem fajnie. Teraz ostatni kodzik dla was, drodzy widzowie, o, nie zasłaniam kciukiem, wyrzucamy energia do przodu ognista, hop i lecimy. Mamy skałkę, mamy konika, mamy maskę, mamy spindę, mamy Future Energy Capsule, mamy Simisage'a, mamy Normana, mamy pierwszego e, Holo Reversa, Golisopod. Drugą kartą jest Liepard na Holo Reversie i ostatnią kartą jest Garganacl w wersji holograficznej. No to lecimy z ostatnią paczuchą, zobaczymy, czy coś jeszcze dla nas ten set przewidział, jeśli chodzi o dzisiejszy opening. Ja sobie kodzik odłożę na bok, mam nadzieję, że się nie pomyliłem i że wystarczająca liczba kodów trafiła do was. Nie zgadłem energii, już niech będzie. I mamy naszego miśka, mamy naszego liska, Gligar'a, robaczka, Energy, Stini, Gligora, Gliscora, przepraszam. Mamy Rikę na Holo Reversie. Mamy kolejnego Holo Reversa i ostatnią kartą na dzisiejszym openingu jest Latios w wersji holograficznej. No i standardowo, tak jak mamy to w zwyczaju, przejdziemy sobie teraz do podsumowania dzisiejszego openingu i tak jak w przypadku ostatniego openingu E T B, dropów nie było dużo, ale naprawdę rozpieściły nas dzisiaj i zaczniemy sobie od tych kart promocyjnych. Mamy Iron Motha, mamy Future Booster Energy Capsule i mamy tego Iron Valianta, które były w naszym boksie.
I moi drodzy, do tego doszedł nam dzisiaj jeszcze Sandy Shocks E X, no i król dzisiejszego openingu, czyli ten złoty Garchomp. Naprawdę jestem mega zadowolony, a tutaj z tyłu macie zafoliowane reversy i zwykłe holo, które trafiłem w tych paczkach. I to by było na tyle, drodzy widzowie, jeśli chodzi o dzisiejszy opening. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce, subie i komentarzu. I jeszcze raz z tego miejsca naprawdę życzę wam wszystkim wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. I widzimy się niebawem tuż po nich, po przerwie, ponieważ myślę, że na czas świąt niech każdy z nas odklei się od telefonu, komputera i spędzi ten czas z rodziną. Tak więc przez święta na razie będziecie mieli trochę odpoczynku ode mnie. Dopiero w przerwie pomiędzy świętami a Sylwestrem planuję powrzucać troszeczkę materiałów. No i oczywiście zapraszam na odcinek za tydzień, w którym po raz ostatni w tym roku będziemy otwierać karty Pokemon. A, no i jeszcze nie zapomnijcie zajrzeć na stronę Zgranych, bo tam są fajne produkty, tak jak tutaj widać a propos tego, co tu leży. Tymczasem ja żegnam się z wami jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia. Yo!